Jezus przestrzega przed złym kwasem, tym kwasem, który powoduje, że masa chleba rośnie, ale tak naprawdę chleb zostaje cały czas surowy, pozbawiony wartości odżywczych. Wokół tego obrazu Jezus buduje swoją przestrogę przed hipokryzją i obudą. Zaznacza tym samym, jak ważna w życiu duchowym jest postawa stawania w prawdzie przed Bogiem, transparentności już w rodzaju kiedy Adam zgrzeszył Bóg walczy o transparentność Adama o, o to by stanął przed nim w prawdzie woła do niego Adamie gdzie jesteś dobrze wiedział gdzie Adam się znajduje chodziło jednak o to by to Adam wyszedł z ukrycia by stanął przed Bogiem w kondycji swojego grzechu by się go nie bał by wyznał przed nim prawdę Obuda jest straszną pułapką obyśmy nigdy w nią nie wpadli ale mieli odwagę tak jak Adam wychodzić z ukrycia przed Bogiem i stawać przed Nim w prawdzie. Od tego momentu przecież rozpoczęła się cała historia zbawienia.